Dzień dobry, witajcie kochani. Dziś przy współpracy z edumuz.pl przygotowałam dla Was zabawę z popularną, lecz nieco zmodyfikowaną piosenką Aram sam sam. Przygotujcie sobie 8 karteczek i rozłóżcie je symetrycznie na stole. Zostawcie trochę miejsca w środku. Na początku będziemy jednocześnie uderzać obiema rękami o karteczki, wymawiając sylaby aram sam sam, aram sam sam. Następnie będzie młynek, kręcę młynek, tu kolana mam. I jeszcze raz aram sam sam, aram sam sam, kręcę młynek, kręcę młynek, tu kolana mam. Na słowa zasypiam będziemy raz prawą rączką, raz lewą rączką rysować w środku kółeczko. I znowu kręcę młynek, kręcę młynek, tu kolana mam. Myślę, że jesteśmy gotowi. Zaczynajmy. Przygotujcie rączki i zaczynamy.
Aram sam sam, aram sam sam, Kręcę młynek, kręcę młynek, tu kolana mam.
Stukamy. Młynek.
Aram sam sam, aram sam sam, Kręcę młynek, kręcę młynek, tu kolana mam.
Młynek. Prawą rączką kółeczko.
Zasypiam, zasypiam, Kręcę młynek, kręcę młynek, tu kolana mam.
Lewo. Młynek. Prawa.
Zasypiam, zasypiam, Kręcę młynek, kręcę młynek, tu kolana mam.
Lewa. Młynek.
Aram sam sam, aram sam sam, Kręcę młynek, kręcę młynek, tu kolana mam.
Mocno stukamy. Młynek. Klaszczemy.
Aram sam sam, aram sam sam, Kręcę młynek, kręcę młynek, tu kolana mam.
Młynek. Prawa rączka.
Zasypiam, zasypiam, Kręcę młynek, kręcę młynek, tu kolana mam.
Lewa. Młynek. I prawa.
Zasypiam, zasypiam, Kręcę młynek, kręcę młynek, tu kolana mam.
Lewa. Młynek. Klaszczemy.
Aram sam sam, aram sam sam, Kręcę młynek, kręcę młynek, tu kolana mam.
Młynek.
Aram sam sam, aram sam sam, Kręcę młynek, kręcę młynek, tu kolana mam.
Młynek. I prawa rączka.
Zasypiam, zasypiam, kręcę młynek, kręcę młynek, tu kolana mam.
Zasypiam. Prawa.
Zasypiam, zasypiam, kręcę młynek, kręcę młynek, tu kolana mam.
Lewa. Młynek. Świetnie!